Nie pukamy, tylko... Wcho- Nie pukamy, wchodzimy! Wchodzi... Nie pukamy. Ja wiem, że pan tam jest. Proszę wejść. Ja wiem, że pan tam jest. Nie pukamy, wchodzimy, bardzo proszę.
Przepraszam, bo ja pierwszy raz przyszedłem do Jasnowidza, od razu mnie pan tak zaskoczył przed wejściem.
Nie, nie, proszę siadać, bardzo proszę, tak.
<clears throat> Dziękuję bardzo. E, moje nazwisko...
Dzień dobry. Wiśniewski, wiem, niech pan siada. I to szybko, bo żylaki panu strzelają, także...
Kurczę, to o tym to nawet ja nie wiedziałem.
Hmm, tak.
E, pofatygowałem się do pana, gdyż wiele dobrego jako o jasnowidzu do tej pory udało mi się o panu usłyszeć.
Naprawdę?
Tak.
No to, a w takim razie bardzo mi miło. Czesław Ciemnosłuch, Jasnowidz.
Heh. To mnie miło bardziej. Wiśniewski Krzesimir.
Syn Budziwoja, tak, wiem, proszę siadać. Tak. Ja wiem. Ua.
Oj, przepraszam, bo prosto z dworca. E, e, więc, e, więc od czego by tu zacząć?
Kawa, herbata?
A to pan jest jasnowidzem i pan nie wie?
Proszę pana, wiem. Oczywiście, że wiem. Z tym, że kultura wymaga, żeby zapytać.
O, przepraszam. E, no to może... No to może... Ka...
Kawy nie ma.
Aha. No to z braku laku, prawda?
Herbaty też nie ma.
Aha, czyli jak nie ma ani kawy, ani herbaty, to raczej z fusów pan przyszłości <laughs> nie przepowiada. <laughs>
<laughs> Nie.
No dobrze, to może ja zacznę od początku. Przyjechałem tu do pana, bo...
Bo chce pan znać swoją przyszłość.
Nie no, pan jest nieprawdopodobny. Tak, chciałbym znać swoją przyszłość.
A konkrety, szczegóły jakieś?
To znaczy, jak jechałem P K S-em, to myślałem, że zapytam o pogodę na weekend, ale to już mi Kret powiedział, także...
Jaki kret?
Jarosław Kret.
A, no tak, ale wie pan, to jasnowidz trzeciej kategorii.
No i, i myślę sobie, co ja pan, panu będę gitarę szczegółami zawracał. Nie, wie pan, ogólnie chciałem.
Nie. A ogólnie?
Ogólnie, ogólnie, ogólnie ja za kilka lat, ogólnie czy do czegoś doszedłem, czy spełniłem swoje marzenia, ogólnie czy zdrowie dopisuję.
Aha. A, no. Mm. Mm. O.
Ogólna sytuacja, czyli można by rzec, że co, o, ogól...
Ta, ta. Ogolone ogólniki.
Oto to. No. Z tym, że wie pan, ja jestem pierwszy raz, to nie wiem, chyba żeby się dało, no to...
Nie no, da się.
Tak?
Da się.
No to żal nie skorzystać. To jeszcze ten szczęśliwy numerek na najbliższą kumulację w sobotę, co?
A tak. A tak. Oczywiście tak, y, oczywiście tak, przyszłość tak, z tym, że do piątku.
Yy, nie rozumiem, jak do piątku?
No, y, przyszłość y, tak, z tym, że do piątku.
No przepraszam bardzo, to dziś jest poniedziałek, to co? Co pan jest jasnowidzem, pan widzi na cztery dni do przodu?
E, wie pan, ja jestem krótkowidzem.
A tego na stronie internetowej już pan nie zamieścił, proszę pana.
Nie?
Nie, no to...
No na pewno tam druczkiem było.
Małym druczkiem.
No nie zauważył, bo widzę, że to...
No, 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 tak, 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 tak. Nie, no to moja wizyta mija się z celem, no to co mi da do piątku, proszę pana, no.
Prawda, to... Dla, a nie, no ale skoro pan już jest...
No co, ale to co z tego, że jestem, proszę pana?
No ale pan powiedział, że dobry jestem, prawda, to, to, za połowę ceny.
Nie, ale to co mi da do... Niech pan mnie teraz nie naciąga, proszę pana.
Nie, nie, no, nie śmiałbym pana naciągać.
Nie, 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 nie. Ja chcę ogólnie, a nie do piątku. Co?
No a to właśnie nie ogólnie, tylko wszystko po kolei ze szczegółami, prawda, do piątku. Cyk.
Ale co mi da do piątku?
No ale dobrze, załóżmy, że sprawdzi się i pan przyjdzie znowu i...
Jeszcze raz i jeszcze raz.
I...
Też za połowę ceny?
I... No tu do, dogadamy się.
No dobrze, to potraktujmy to jako sprawdzian pańskich umiejętności.
O!
Dobrze, niech będzie do piątku.
Tak?
Tak.
Dobrze, zaczynajmy. O!
Co pan robi?
No, yy, będę wróżył.
To ja, przepraszam bardzo, to jakimi metodami pan wróży?
E, ja, proszę pana, preferuję z kępy wyrwanych włosów albo z magicznej kuli.
O nie, nie, no to w ogóle nie ma mowy. Ja oczywiście wybieram magiczną kulę, no co pan?
Na pewno?
No pewnie. No, no, no nie, nie, nie wątpię, tylko wie pan, włosy to akurat mogą mi się jeszcze przydać, bo...
Wie pan, bo włosy mi lepiej wychodzą.
Yy, bo mam malowanie w domu i pędzel zgubiłem.
<laughs> Bo?
No, także zdecydowanie, jeżeli chodzi o mnie, to magiczna kula.
No trudno. Dobrze. No, muszę się przygotować. Proszę poczekać chwileczkę. Tu mam moją magiczną kulę.
Ładne cacko.
Prawda? <laughs> Dobrze. Proszę się nie obawiać, ja mam wszystko pod kontrolą. Mogą się dziać różne rzeczy, prawda?
Tak, tak.
Możemy zaczynać?
Jestem gotów.
Dobrze, zaczynajmy.
Co, co się dzieje?
O, dobrze jest!
Dobrze jest?
O, dobrze jest!
To co, zostawić pana samego?
Dobrze jest, ale muszę przełączyć.
Jak, no, to jak jest dobrze, to po co przełączać?
No wie pan, no sprawdzałem Ligę Mistrzów na środę.
A,
<laughs> Klik, o, o, teraz tak. O, dobrze jest!
dobrze?
O, to... Jest piątek!
Piątek.
Jest piątek!
Zamieniam się w słuch.
Piątek to bardzo ważny dzień dla pana.
Dlaczego?
Ponieważ w piątek zapiszę się pan na kurs prawa jazdy.
Ale po co, jak ja mam prawo jazdy?
Tak, z tym, że do jutra.
Ja, zaraz, zaraz, nie rozumiem, jak do jutra?
Jutro po urodzinach szwagra, wracając swoim autem we krwi, będzie pan miał trzy i sześć promila. Prowadząc nago swoje Seicento,
Nago?
rozwali się pan o pomnik ojca Rydzyka.
To ryzyko ma swojego ojca? No, no.
Przypieprzy pan w pomnik, to się dowie.
Ale to jest, to jest niemożliwe, przecież u nas w mieście nie ma pomnika ojca Rydzyka.
Dziś jeszcze nie ma.
No i co, tak pójdą po bandach i do jutra szybko zbudują?
Pana mają kasiory, to wszystko robią.
A. No dobra, nieważne, czy przeżyje ten wypadek?
Tak, przeżyję pana.
No i całe szczęście.
Ale zamknął pana w szpitalu psychiatrycznym. Na oddziale obserwacji na trzy dni.
I to tam trzy dni się, to się jakoś przecipie, nie? A poza tym, co się może zdarzyć ważnego przez trzy dni?
We środę pańska małżonka zajdzie w ciążę.
No i tu się pan pomylił, bo ona akurat do soboty to jest w delegacji. Ja. Słucha. O matko i córko, e?
O matko i córko, i, i córko, i córko. O, gratuluję, trojaczki.
Co? Czego mi pan gratuluje? Przecież to nie moje.
No, tro... Nie pana?
O co pan głupka rżnie? Sam pan powiedział, że będę w szpitalu.
No i powiedziałem, nie powiedziałem, to takie...
A przecież ona ewidentnie zajdzie w ciążę z jakimś innym facetem.
Nie, no skąd, gdzie tam, wie pan, to takie tam... To...
Kim on jest?
A po co panu to wiedzieć?
Po jajco, muszę wiedzieć. Kim on jest?
Nie, no takie informacje to...
Rączki na kulkę.
Spokojnie, spokojnie, nie, nie, no dobrze.
Rozumie pan? Muszę wiedzieć.
Nie, no ale za, no, wie pan, pan musi wiedzieć, a ja muszę się skupić.
Muszę wiedzieć! To niech pan się skupia.
Ale nie mogę, bo pan na mnie krzyczy.
Krzyczę, bo pan się nie skupia.
Nie machamy paluszkiem!
Gdyby się pan skupiał, to bym nie krzyczał.
Nie machamy paluszkiem! Spokojnie. Już leży paluszek, spokojnie. Spokojnie. Niech pan zobaczy, może pan ma jakiś przedmiot, rzecz należącą do małżonki, łatwiej będzie mi ją odnaleźć.
Sprawdzę.
Tak, proszę sprawdzić.
O, mam.
Co?
Krem.
Krem do dupy tam.
Nie, do rąk.
No ale śliska sprawa, konkrety, a nie pan mi kremem oczy mydlisz, to konkrety, a nie tam...
A, rozumiem. To jeszcze mam zdjęcie klatki piersiowej.
O, to, no to, to z wakacji coś, no to dobrze, niech pan da.
Nie, nie z wakacji.
A, takie. Szkoda.
Ale, ale, ale co szkoda, złe?
No, na tym akurat się nie zna. A, a takiego normalnego pan nie masz?
No niech się pan nie ekscytuje, normalnego, normalnego. I tak nie ma na co popatrzeć. Co pan, jajek sadzonych nigdy nie widział, czy co? O to musi panu wystarczyć.
No dobrze, proszę wstać, przytrzymać.
Ale po co wstać?
No muszę dobrze falę znaleźć. No.
Aha, aha, aha.
To nie jest takie łatwe, wie pan. Zobacz, zobacz, co, co pan myśli.
A nie, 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 pan blisko, tutaj kontakt musi być. Proszę stanąć tutaj. Blisko, tak, o tak. I tu przy, przy sobie kontakt, o tak, o tak, dobrze. Tak, dobrze, tak.
Uuu. Ej, cwany gapa, proszę szukać bez zdjęcia.
Tak, tak, szukamy, fa szukamy fali, szukamy fali.
Ale co pan żaby łapie, czy pan fali szuka teraz?
No, fali szukam.
No to gdzie antena? Do góry.
No nie, oczywiście, że antena do góry, prawda?
No jeszcze wyżej, no.
Ale jak jeszcze wyżej?
No co, a na krzesło stanąć, no tyle miejsca.
To niech mi pan pomoże, bo sakieckę przyszczypuję. <laughs> No, problemy nawet z chodzeniem po schodach, a tu...
O!
No, uwaga!
O!
Op! O!
No!
O, o! Faktycznie, lepiej, no lepiej.
O, o. I teraz niech pan szuka.
Szukamy fali, szukamy fali. Jest!
Co?
Jest hotel!
Ten, w którym zatrzymała się moja żona w delegacji?
Tak!
A, mamy cię. <laughs> Szukaj jej pan.
Szuka!
Szukaj pan.
Szuka!
O, czekaj ty. O, szukaj pan.
Szuka!
Szukaj pan.
Szuka!
Szukaj. Szukaj pan. Szukasz pan? A, szukasz, no, szukaj. Szukaj. Co pan robi? Co pan robi? Co się dzieje? Co pan robi?
Czekam na windę!
Nie, no ja się załamię. To są jakieś... To moja własna żona zachodzi w ciążę z jakimś gachem, a ty, cyganie, na windę czekasz? Natychmiast proszę iść schodami, będzie szybciej.
Schodami?
A czym? Schodami będzie szybciej.
A co pan myśli, że ja nogi na loterii wygrałem?
Dopłacam podwójnie, niech pan idzie schodami.
Bosko! Potrójnie!
Dobrze, potrójnie.
I jesteśmy na piętrze!
No i co?
Jest pokój!
Pokój.
Jest!
Teraz uwaga, wchodzimy na chama z zaskoczenia. Be, be, bez pukania.
Wchodzimy! Ło!
Co jest, co jest, co jest, co jest, co jest?
Ale jasno! A nie, to nie ten pokój.
O.
E, e, bardzo serdecznie panów przepraszamy.
Ale by pan nas wciągnął pod kombajn.
Przepraszam.
Ostrożnie, ostrożniej.
Ostrożnie. Jest pańska żona!
To ona?
Jest!
Co robi?
Siedzi na łóżku.
Tylko?
Trzyma test ciążowy.
A wiedziałem, oszukuje mnie. A sama?
Jest i on!
Kto?
Try, try, try.
Ty, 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 ty.
Co się dzieje?
Rwie mi zasięg!
No to do góry antena!
Ty, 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 ty.
Ale widzi go pan?
Widzę go!
Kto to jest?
Ale ma strasznie niewyraźną minę!
No w tej sytuacji to się akurat nie dziwię, ale kto to jest?
Ty, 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 Zerwało!
Kto? No kto? Co zerwało?
Połączenie.
Gówno z pana, nie jasnowidz. I jeszcze panu spod pachy śmierdzi.
Nie no.
Pół Polski do pana P K S-em przejechałem, a panu w najważniejszym momencie zasięg zerwało?
A to nie widzi pan, na jakim sprzęcie muszę pracować?
A, tak to jest, jak się kule od ruskich na targu kupi, proszę pana.
Pana kupiłem, bo w nocy świeciła.
Tak, a teraz ja będę świecił oczami przed całą wsią.
No ale, no ale spokojnie, coś wymyślimy.
No, już pan z tą kulką wymyślił.
Nie no, coś wy...
Do piątki, do piątki, za pół ceny, za pół ceny.
Beznadziejna sytuacja.
Jestem załamany, proszę pana.
Coś wym... Mam tak! Genialne. Oszukamy przeznaczenie.
A to się da?
Da się.
Da się?
Da się.
A w jaki sposób?
Da się.
Ale w jaki sposób?
Niech pan jedzie do hotelu i zabierze małżonkę!
Zanim to wszystko się stanie!
Tak!
A, a, sam pomysł jest dobry. Tylko że z takiego szpitala psychiatrycznego to nawet do kibla nie wypuszczają.
No to jeszcze wcześniej! Jeszcze wcześniej! Jeszcze wcześniej! Niech pan nie pije alkoholu na urodzinach szwagra!
Mhm.
No ale co? Uh-huh.
To niech pan dotknie tej swojej magicznej kulki i niech sobie pan tak spokojnie po jasno widzi. Co mój szwagier by na to powiedział?
Krzesimir, kur... ze mną się nie napijesz! Prze... Przepraszam.
No i?
Przepraszam.
Przejdzie?
No u niego nie przejdzie.
Czyli jestem skończony, zrujnowany. Przez pana, proszę pana, przez pana.
Nie, no wie, wie, wie pan, no może pewnych sytuacji nie da się już odwrócić, <laughs> prawda, ale, ale jak to mówią, trzeba patrzeć jasno w przyszłość.
Tak, panu jest łatwo mówić, bo pan jest jasnowidzem.
To, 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 no, o, a w sobotę jest kumulacja.
A pan widzi do piątku.
A no ta.
Jestem skończony. Skończony!
Nie. No dobrze, pomogę panu.
No tak, dziękuję bardzo.
Niech pan sobie zapisze ten szczęśliwy numerek na sobotę.
Wiedziałem. Wiedziałem, że akurat z tym to pan może przykombinować. <laughs> Co pan myśli, że jak ze wsi to głupszy? Co ja nie widzę, nie wiem? Przecież takich ciuchów nie kupuje się z pensji. <laughs>
Tylko gdyby pan nie mógł tam rozpowiadać, prawda, że...
Co pan, morda w kubeł. Jeszcze panu dole odpalę.
To o!
Z, ta, z takiej kumulacji dla obu starczy.
<laughs> Miło, dziękuję.
A żona rzecz nabyta kupi się drugą.
To o! Za tyle to pan sobie pięć kupisz.
Bez teściowych.
I to każda full option.
Mm.
<laughs>
No to szabarach, babkę w piach i jedziemy. Szczęśliwy numerek na sobotę to?
Szczęśliwy numerek na sobotę to...
Szczęśliwy numerek na sobotę to?
Szczęśliwy numerek na sobotę to...
To?
Jeden.
No.
Si- siedem!
Siedem.
No, no, znaczy nie, jeden.
E, e.
Chociaż, chociaż zaraz moment. Nie, no siedem. Znaczy, y, co pan zapisał?
Pokreśliłem strasznie, bo pan najpierw powiedział jeden, potem siedem, potem znowu się jeden. To ja nie wiem, siedem czy jeden?
Y, y, a jaki pana jest szczęśliwy numerek?
Mój?
Tak.
dziewięćdziesiąt dwa.
No to, to oczywiście! Niech pan pisze cztery!
Cztery?
Cztery!
Szczęśliwy numerek na sobotę to cztery.
Cztery!
Zapisałem cztery.
Cztery!
Nie pięć. Cztery, cztery.
Cztery!
Ale czy to jest pewniak?
A o to niech pan pyta małżonkę.
O, nie, nie, proszę pana. O, nie, nie. Do tej zdziry po tym, co mam mi zrobić? Słowem się w życiu nie odezwę. W życiu.
To będzie pan musiał odnaleźć tego faceta.
Jego?
Tak.
A po co?
I, i, jak to po co? A kto w sobotę lepiej niż on będzie wiedział, jak wygląda szczęśliwy numerek?
Gospodarzu! Gospodarzu!
Eee, cicho!
Gospodarzu!
Co się pan drzesz?
Drę się, bo już mnie krew zalewa, proszę pana. Gdzie, gdzie pan był?
Głowa boli, ciśnienie spadło, czy co?
Pytam, gdzie pan był?
W sklepie.
Trzy dni?
Specyfika wiejskiego handlu.
Przepraszam bardzo, a co można robić w wiejskim sklepie trzy dni?
A proszę pana, grałem w Monopol.
Aha. Czyli po prostu pił pan wódę.
Nie, stawiałem hotele na Champs-Élysées. A coś mnie ominęło?
Tak, proszę pana, ominęło. Przyjechałem tutaj przedwczoraj. Wykupiłem sobie, proszę pana, wczasy turystyczne w agroturystycznym, y, y, takim tutaj specjalnym, y, y, że to jest ha Halinka, tak.
Halinka. No.
Agroturystyka Halinka.
To jest, to jest ten budynek.
Ta szopa?
Nie, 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 ta mniejsza. To, co pan pokazuje, to jest Halina.
Proszę pana, ja mam tutaj wyraźnie napisane w folderze, że Halinka to jest wolno stojący bungalow z widokiem na jezioro.
Tak.
No i się niestety nie zgadza.
Ale tylko bungalów i jezioro.
A to zdjęcie?
A, to Sri Lanka. <laughs>
Ja się załamię. Proszę pana, a propos Sri Lanka, to w tej szopie jest taka Sri Lanka, że tam jest mucha na muszę, proszę pana.
Się ukryć nie da, że tam była obórka, no niestety. <laughs> Mhm.
Coś tak czułem.
A wie pan, że samym malowaniem muchy się nie da oszukać? <laughs> Mądre bydle.
Proszę pana.
Mucha swój rozum ma. Na byle czym nie siada.
Halo? Ja tu cały czas jestem. Od dwóch dni mieszkam w jakiejś szopie i od dwóch dni nic nie jadłem.
Proszę pana, ja też niewiele jadłem. I się nie użalam.
No, ale...
Jaką pan opcję wykupił?
Ja wykupiłem, proszę bardzo, jest napisane bed and breakfast.
No, czyli śniadanie od piątej do piątej trzydzieści.
Pan chyba żartuje. Przyjechałem na wakacje i będę wstawał o piątej na śniadanie?
Pana wybór. <laughs>
No dobrze, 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 dobrze. A obiad o której?
A to się panu nie gryzie z nazwą bed and breakfast?
Taki pan mądry, tak? To a propos bed and breakfast, to chciałem zapytać o łóżko, bo tu jest napisane, że bungalow Halinka jest urządzony w stylu egipskim, posiada prywatny basen, łóżko, dwa krzesła i deskę do prasowania.
Łóżko. Tu jest błąd, literówka.
Jaka literówka?
Po słowie łóżko powinno być chili.
Łóżko, czyli dwa krzesła i deska do prasowania. Więc informuję pana, że nie będę sypiał na desce do prasowania.
Zawsze panu mogę zmienić opcję na only breakfast.
Dobrze, a,
<laughs>
a basen gdzie?
Pod krzesłem.
A mógłby pan jeszcze tak wyjaśnić, co w tym wszystkim jest takiego egipskiego?
Że co?
No bo w stylu egipskim, to co w tym jest egipskiego?
A, prądu nie ma. Egipskie ciemności! Hehe.
Ale e, przy basenie masz pan taką rurę od odkurzacza.
Przy basenie rura do odkurzacza? A po, a po, a po co?
Tak. Jakbyś miał pan w nocy szyszę pyknąć, to... <laughs> Wie pan, dla zabicia czasu, nie?
Aha.
<laughs> Mógł się pan nazabijać, to rura się przyda.
I to są już... To są już wszystkie atrakcje, rozumiem, tak?
Nie, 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 nie. E, we środę mamy jeszcze pokaz weterynarii krowiej. E, w czwartek mamy Ringo, a w piątek spotkanie z ciekawym człowiekiem.
O! A kto to taki?
Moja żona.
Super.
<laughs> A, a, tak, no.
Pana żona. A co w niej jest takiego ciekawego?
Wąsy. Ciągnik uciągnie, panie.
Proszę pana, ja mam tu akurat napisane, że w piątek nie jest spotkanie z ciekawym człowiekiem, tylko przejazdy bryczką.
Ta, ale to jest dodatkowo płatne.
Nie ma problemu, jestem bogaty, ja sobie wykupię.
Nie da rady. Wszystkie bilety opchnąłem od razu. Także...
Czyli się, czyli się nie da, tak?
Pytaj pan jeszcze u konika. <laughs> O, o!
Się wybrałem na urlop? Proszę bardzo. Przez internet zamawiałem i miałem mieć tak. Proszę pana, mieszkam w szopie, a miałem mieć windsurfing, kitesurfing, paragliding. A co mam?
Shopping. <laughs> O, o!
Rezygnuję, proszę pana, rezygnuję. Nie musi mi pan zwracać pieniędzy, niech pan sobie weźmie te pieniądze, w buty wsadzi i więcej hoteli jeszcze wykupi w Monopolu.
Ja już buty mam, kasiora będzie, panie.
Jeszcze jak na koniec pan mi powiedział, bo tutaj w tym pana folderze są piękne zdjęcia, recenzje i wszyscy ludzie, co się tu sfotografowali, to proszę, palmy, lazurowa woda, plaża, no i, i gdzie to wszystko, przepraszam?
Wszystko się... Ta? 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 Pięk, piękne, nie? Piękne. Proszę pana, e, to jest cudna fototapeta. Jak pan chce takie zdjęcie, to e, jest miejsce na fe, Facebooku, pan sobie umieści, wszystko będzie.
Czyli to jest fototapeta, tak?
Tak.
A gdzie te zdjęcia ci wszyscy ludzie robią?
A mam takie specjalne miejsce, zapraszam pana do Photoshopy. <laughs>